Siema, tu Marcel.
Hej, Katlenka!
Dzisiaj jesteśmy w zoo i mamy super challenge.
Będziemy szukać gazetek Cry Babies.
I Pidżamersów. To co, idziemy? Pomożecie nam?
Mam nadzieję, że tak. No to idziemy.
Tu jesteśmy teraz i idziemy zwiedzać całe zoo.
Tak!
O tam, tam psy. Ale super mają ogony długie i ładne. No nie, wytrymają zjezdalnię.
Ale ekstra!
Oj, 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 aż mi się w głowie zakręciło od patrzenia.
Marcel, Marcel, wiesz co? Ja poszukam magazynów Pidżamersi i Cry Babies. Może coś znajdę. Nie, nie, to nic nie ma. Niestety, nic nie ma. Marcelek, musisz szukać gdzie indziej. No, no, to pa!
Gdzieś tu są dwie gazetki.
Pidżamersi i Cry Babies, czy je widzicie? Dajemy wam jeszcze 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć! Tutaj są!
A tam jest druga.
Ja mam gazetkę Cry Babies. Zobaczcie, jakie super dodatki.
A ja mam Pidżamersów, są ekstra. Zobaczcie, w tym magazynie jest super prezent, figurka. A teraz zobaczymy, co jest w naszych gazetkach. Ja pierwszy Pidżamersi. Okej, mam tu zasetkę, zobaczymy, kto jest w środku. Uwaga.
Uwaga, uwaga!
To jest ten.
O, super Romeo, mega!
To Romeo, a tu figurki mega wyglądają.
A teraz zobaczymy, co ja będę mieć Cry Babies. Mamy tutaj albo słodki miś, albo uroczy portfelik i albo wirujący bączek, albo sprężynka. Dobra.
Uwaga, uwaga.
Uwaga. Portfelik i sprężynka, ale super! Uuu.
Daj.
A tutaj portfelik, taki piękny, różowy, różowiutki. A teraz zobaczymy, co jest w środku magazynu Pidżamersi.
O, ale fajny robot pirat.
W magazynie znajduje się dużo różnych świetnych zadań. Mega zabawy i historyjki oczywiście.
Labirynt skarbów, ale super piracka zabawa.
I jest też oczywiście super konkurs. I do wygrania są bardzo, bardzo fajne nagrody.
Ale fajne nagrody, arr!
A teraz zobaczymy, co znajduje się w magazynie Cry Babies. Są tutaj różne zadania, kolorowanki, mega zabawy i historyjki oczywiście. A tutaj mamy konkurs Fabryka Smaku. Brzmi smakowicie i są super nagrody. Zobaczcie, jest też super oferta w Biedronce na mega fajne książki. Wow! Oglądajcie dalej filmik, bo potem pokażemy wam te super książki i jeszcze jedną mega rzecz.
Okej, teraz idziemy znowu zwiedzać i może znajdziemy jeszcze jakieś gazetki.
Tak, to by było super. Jestem ciekawa, co by mi się trafiło w kolejnych saszetkach. Chodźmy.
Fajne te gazetki, fajne te gazetki. Sam bym takie chciał. Mm.
Chyba trochę zgłodniał. Te słonie są ogromne, ale ekstra wyglądają.
Mają kły.
No, a tam jest mały, patrzcie, mama i mały.
Mamo, mamo, pójdziemy, pójdziemy. Kupimy może gazetkę Pijamersi i Cry Babies. Dobrze, dobrze, to idziemy, chodź. O, super!
Patrzcie, jakie zabawki mają surykatki.
Ale mega piłeczki.
Ale ekstra! Czy są tu jakieś gazetki przy żyrafach? Widzicie coś? Gdzieś tutaj coś jest.
Macie 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Tutaj są gazetki. To dla mnie Cry Babies.
A tutaj głęboko schowane Pijamersi! Dzięki, żyrafy, super gazetki.
Proszę, proszę bardzo, no a teraz to jest może sobie poskubę. Mm.
Kowboj!
Ale super!
Kowboj, ale on super wygląda, jest taki sypki, bardzo go lubię.
O, zobaczcie, sprężynka. I kolejny portfelik, taki morski albo błękitny. <laughs>
Okej, biegniemy dalej, jak kowboj. Chyba coś ją swędzi. O, już się. Tygrys tam! Byłem w oko w oko z tygrysem.
Niezłe wrażenie tak blisko się widzieć z tygrysem.
Ale na szczęście nas dzieliła gruba szyba, bo jakby nie było tej szyby, to bym się bardzo bał. Lew się obudził! Lew się obudził! Leży sobie.
Wow!
Patrz, macha ogonem.
Gdzie jest lwica? Czy ją widzicie? Mhm. Tutaj!
Jacie. Idziemy do tunelu podwodnego, ale super. Patrzcie, jak te rekiny super wyglądają. Oj, aż mnie trochę dreszcze przeszły, jak ten rekin tak blisko przepłynął. Pasta megalodona to był największy rekin, co kiedyś żył.
Ja.
Lenka, coś tam widziałem.
Gdzie z tyłu? Ja tutaj nic nie widzę, Marcelek.
A wy widzicie? Lenka, to chyba kolejne gazetki. To chodź, idziemy.
Dobra.
Tu są.
O, kolejne Pijamersi. Super.
A tutaj kolejne Cry Babies. To co, Marcelek, otwieramy?
Tak.
To chodź. Super!
Tak. Super, ekstra.
Okej, teraz ja otwieram. Różowy portfelik, super! I sprężynka! Trafiła mi się powtórka, ale to super. Wymienię się z przyjaciółką.
Papa, zwierzątka.
Pa, pa!
A teraz jedziemy do domu i pokażemy wam inne fajne rzeczy. Już wróciliśmy do domu.
I zobaczcie, mamy mnóstwo świetnych książek. Świnka Peppa, Psi Patrol, Pijamersi, LOL, Cry Babies i jeszcze wiele innych super książek.
Ale fajna, ogromna naklejka, wow. A teraz zagramy jeszcze w super grę.
Paczka w drodze!
Ta gra wygląda super. Zobaczcie, najpierw musimy zbudować takie miasto. To bierzemy się do roboty i widzimy się za chwilę.
A few moments later.
Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda.
I bardzo fajnie, bo tutaj nie ma ani grama plastiku.
Okej, Lenka, to co, gramy?
Oczywiście.
Ja wybieram żółty.
Dobra. Okej, no to ja może wybiorę czerwony.
Dobra, to ja teraz biorę 5 o takich numer, no pacuszek.
Paczuszek. I zobaczcie, każda z tych paczek ma dany numerek i kolor i trzeba ją dostarczyć pod odpowiedni adres.
A w tym nam będą przeszkadzać sygnalizacja świetna i roboty drogowe. I tu mamy kostki, one są z drewna. Pierwsza packa.
Proszę bardzo, paczka dostarczona.
Paczka dostarczona. I tutaj i ostatnia paczka. Uwaga, uwaga.
Wygrałeś, gratulacje!
Dostarczona. Yeah!
Fiona! Mega, bardzo fajna gra.
No. Okej, my idziemy się dalej bawić, a z wami już się żegnamy. Dajcie gazetkowe, graniowe, łapki do góry i subskrybujcie. Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.